Siemano, siemano, ja jestem Vertez, witajcie w kolejnym odcinku z Szalika. Jak widzicie tutaj po moim ubiorze trzeci odcinek pod rząd tutaj nagrywam tego dnia, także to co powiedziałem, że jeśli wesprzecie mnie za jedyne 5 zł na miesiąc, to odcinki dostaniecie szybciej, także jak widzicie tutaj te odcinki na pewno wleciały szybciej, <laughs> dokładnie tak, także zachęcam jak najbardziej. Zachęcam również do zostawienia łapeczki w górę, jeśli lubicie tę serię, chcecie ją dalej oglądać, będzie mi bardzo miło, to nic nie kosztuje za friko, a dzięki temu YouTube bardziej promuje filmy, także naprawdę wielkie dzięki, jeśli zostawicie łapeczkę w górę. I co? Grę możecie oczywiście kupić na g2.com, jeśli wam się podoba i chcecie zagrać. A my tutaj lecimy dalej z opowieścią.
In the verdant forest, three guileless shades were waiting for me.
Cienie na ciebie czekały, tak? Dobrze, dobrze. Zaraz zobaczymy. O, to było jakby trochę za wysoko. Woohoo! Dobra, na farciku się udało. A co my tutaj mamy? Domek dla ptaków bez ptaków. No ładnie, no ładnie. <laughs> Ciekawie to wygląda. Fajnie, fajnie. Ten etap. Aha. Dobrze, ptaszyska chronią swojej zdobyczy, tak? Okej, okej. Zaraz coś na to poradzimy. Ha, tylko co? <laughs> To jest, no, ptaki można przegonić, niby nie. Oni mogą przeganiać. Aha, jak mają coś na głowie, widzicie. Tu coś możemy założyć na głowę. Dobra, dobra podpowiedź. Tylko co, bo tych rzeczy podnosić nie mogę. To dzbanek normalnie weźmiemy? Nie, no, dzbanek też. Dobra, ja tu was tu zaraz wypłoszę. Halo. Będziecie mnie tutaj szantażować. Ten domek tutaj ich jest. Nie wiem, czy coś z tym domkiem trzeba zrobić, ale tak wygląda, jakby było w takim taktycznym miejscu, co nie? Ale też nic innego nie widziałem, co możemy tutaj zebrać, także kurczę, dali nam naprawdę rozkminkę teraz do roboty. Dobra, tak szczerze to mi się wydaje, że po prostu musimy pójść dalej. Tutaj i my po prostu się wrócimy, wypłoszymy ich i otworzymy sobie tamtą bramę, co tam jest. Także myślę, że w dobrą stronę idziemy i nic nie pomijamy. Po prostu nas tutaj tak przytrzymali chwilę. Żebyśmy myśleli, oho, pominąłeś, pominąłeś.
A ty co, w hide and seeka się bawisz? <laughs> Tak. Bu! Złapany. Tego na gierki wzięło, no. No ładnie, no ładnie. A dalej się chowa, zaraz cię tu zaskoczę. <laughs> No. Hello! Mamy cię! <laughs> A, nieźle, nieźle. Na pewno coś mi tutaj obok ukryli, bo teraz wiecie, on tak się skrada, widzicie? Nie mogę mu zmienić drogi. A, mam cię! <laughs> No, dawaj, wbijaj. Wbijaj się, lecimy. Kumpel, co ty kminisz? <laughs> O, tu mamy do malunków sprzęcik. Ktoś tu dopiero był. Ktoś tu dopiero był, jak nic. Dobra, tutaj mamy procent. No i znowu sprute ptasiory, czyli tutaj będziemy mieli do zdobycia rzecz, która ich może wypłoszyć. Dobra, mamy maskę. Maska na chamów zdobyta. Dobrze, ale zanim ja ich tutaj wypłoszę, to ja spróbuję wrócić na tamto miejsce i zdobyć to, co mogłem zdobyć. To jest, także lecimy na miejsce. Okej, już jestem obok. Także szybka linka poleci. Ło, wskoczyłem na to. <laughs> Ale jumping. No to ptasiory. Bu! Nara, kurde. <laughs> Moje. No, wejdziemy. Dobra, tylko gdzie to mogę wsadzić w sumie? Tego tak jak wcześniej kminiłem, żeby to ogarnąć. Się po prostu odstawia. Czy to do domku dla ptaków? Nie. I co ja mam z tym zrobić? Aha, no tak, bo to było to, żeby pod wodę wchodzić. Dobra, już zapomniałem, widzicie? Myślałem, że to faktycznie gdzieś trzeba było odłożyć, czy coś. I by się działo. O. Mamy wajchę. Dobra, odstaw to. Otwórzmy bramę. Pyk. Proszę bardzo. I tam się dowiemy jakiejś historii kolejnej. Nice. Daj i idziemy.
Dobrze. Aha, ptasiory, wystraszyłem. Nie ma lekko, nie ma lekko. Nie wiem, czy mam to zostawiać, czy mam to sobie dalej zabrać. No, to jest woda jak nic, ale jestem nie skoczę. Spróbuję. Aha, to po prostu zrobiło takie pole jakby. Dobra, szalik, nie duś, nie duś. Ja wiem, ja wiem. Straszne tereny. Muszę tu pójść sam. Tak. Żeby dowiedzieć się co nieco z historii. Dobrze, no zobaczmy. <laughs>
She gave birth to an unspeakable power, pieces of herself taking a new form.
Okej, coś więcej, bo trochę się postarałem, żeby tutaj dotrzeć.
The truth shall be unveiled.
Tak, pewnie osiągnięcie za te wszystkie historie dostaniemy. I wiecie, skrawek po skrawku się zdobywa i na końcu cały filmik. Coś mi się tak wydaje, że to tak będzie wyglądało. Dobra, oprócz tego nic tutaj nie ma, czyli to jest tak typowo, żeby właśnie sobie to odkryć. Stąd pójść. O! Kolorki nie. Dobra, myślałem, że tutaj kolorki powoli zaczynały się robić. Dobra, jestem, jestem, jestem. Chill, chill, już tam nie wchodzimy. Spokojnie. Nie ma czym się przejmować. Idziemy stąd. Dobra, kulkę tutaj zostawiam, jak się drzwi zamkną. No to przykro mi, nikt tu nigdy więcej nie wejdzie. Takie życie. Teraz chodźmy przestraszyć ptaki i lecimy z procą. Znowu tutaj, god damn it. <laughs> Tak jak już mówiłem, jak chcecie tutaj zdobywać takie rzeczy, to niestety, no ale trzeba troszeczkę pobiegać po mapie. No tutaj się spodziewali, że ktoś będzie wracał i szybka trasa poleciała. Dobra, lecimy na procę. Myk. No to co? Ptasiory, straszymy. Nara, kurde. A ten się nie przejął. Co za ptasior. O, teraz złapał. O kurde, chyba powinienem uciekać. <laughs> No nieźle, nieźle. <laughs> Co za Janusz. Naprawdę. O. Ładnie tutaj, ładnie tutaj. Mik. Screenshotcik. I lecimy. Dobra, mamy tutaj portal. Czemu to jest portal?
Okej, bo zdecydowanie stąd nie przyszliśmy. To jest zdecydowanie to jest portal wyjściowy stąd. Pamiętamy, że mamy trzech przeciwników. Ja bym może poszedł tutaj na początek. Wiecie, w lewą stronę. W lewika. Tam, że mnie blokują. Tak sobie po kolei. Od lewej do prawej. Aha. No i fajnie, no i pięknie, no. Jednak nie, jednak tędy będziemy wracali. Czyli musimy wejść do tego budynku. Będziemy mieli stąd dwa wyjścia, jak poprzednio z zębatkami. Dobra, idziemy na górę. <laughs> Zdobywać rzeczy. To wygląda trochę jak wielka skrzynia. Wow. Dobra, ale to póki co do niczego nie służy. O. Się ciemno zrobiło. Dobra, o, mamy dwóch przyjaciół tam, którzy mają nasze rzeczy. A nawet i trzech przyjaciół, pa też w maskach kozaki. O. Witam. No. <laughs> Chyba się wystraszył i ucieknął, zanim cokolwiek złapiesz. Tak? Zamiast podejść, zrobić po cichu? Nie. Ajajaj, szaliku, szaliku i kolego, co wyście najlepszego teraz zrobili, no? O, ten mnie już tu prowadzi. Mogę to zabrać? Nie, nie mogę wam zabrać zabawek. Co ty? Co on rozkminia? O. Halo, będzie dobrze, znajdziemy ich, znajdziemy ich, spokojnie. Nie martw nic. Damy radę. Dokładnie. Chodź. Połączymy się tutaj. Jednego koksa. Ale oni się tutaj naprawdę ładnie zamknęli. Także co, szukamy drogi. Na górę. Znaczy no na górę, do nich. A na górę powiedziałem, bo idę na górę, tak. <laughs> Dobra. Okej, tam możemy sobie skoczyć, ale tutaj też możemy sobie skoczyć. No to zobaczymy. Zobaczymy co i jak tutaj. O. Bajer, to już trochę trudniejsze skoki. I wchodzimy tutaj. Z tego co się orientuję, tutaj jeden kolega uciekł.
Także sobie tutaj zdobędziemy jednego ziomeczka, a później po tych dwóch polecimy. Ale tutaj widzicie, jest zabawka. Jest zabawka, bardzo widoczna zresztą. Także ja sobie zawinę. Myk. Czyli to sowa. Dobra, i teraz już idziemy normalnie, jak powinniśmy tutaj iść. Lecieć tam? Czy na dół zejść? No na dole tutaj, aha. Jakbym szedł i tak bym musiał lecieć na górę. Dobra, czyli nic ciekawego tam nie ma. No to co, lecimy od razu na miejsce. O, kwiatuszki, chwilówki. Chwilówki, kwiatuszki. Dobra, jaka tu wasza kolejność jest, co? Ej, długo się trzymają. Okej. Ciekawe. Dobra, jestem tutaj. Hop, lecimy tutaj. I tutaj. I siemaneczko. <laughs> A mi tu parkura zrobili? Pierwsza klasa. Dawaj. Lecę. Dobra, jestem. <laughs> O kurde, myślałem, że nie dolecimy. Ale się udało na szczęście. Jaka trasa, kurde, czy wy to widzicie? Odrąbana perfekcyjnie, dobra. Chodźmy tutaj, jest i sowa. No, potrzebujemy. Kurczę, takie tereny zniszczone trochę jak w tym, jak w DMC to wygląda. Devil May Cry. <laughs> Dobra. Jesteśmy. Ja mam tam szybować? I tak! O, jaka bania. Dobra, lecimy. <laughs> No nieźle. To sobie będziemy musieli nieźle tutaj wrócić. Tam coś się jara daleko. Znaczy no, pali. Coś się pali, tak, tak. O, dzień dobry, króliku. O, jest i nasz ziomeczek. O nie, kolejny, który włada runami i czymś innym dziwnym. To tam, to tam, to tam. Dobra, znajdziemy to. Znajdziemy to na luzie. Mogę cię pogłaskać? Cześć. I gdzie uciekasz? Nie zostawiaj mnie. Cześć. Witaj. Nie, to mogę zostawić. E? Zjadł go faktycznie. Ej, jak jestem master of rozkminiacz.
Ej, nie ma spania, ja ci jedzonko kolejne przynoszę. Jeszcze? Co, dasz mi jakiś bonus za to? Cokolwiek? Dam ci jabłuszka, halo. A tych jabłuszek tutaj jest więcej, widzicie? No spoko, nakarmiliśmy tamtego. Dobra, nie wiem, coś pewnie będziemy musieli z tym rozkminić. A że tych tutaj królików jest więcej, zaraz sobie rozkminimy. O, okej. Co ty tu chcesz mi pokazać, co? Dawaj, wbijaj do ekipy. Więzi osiągnięcia. U, nice. Nice. Dobra, tutaj chyba coś z tymi jabłuszkami trzeba. Jednak nie, jednak kulkę muszę tutaj zarzucić. Patrzcie, jakie kręgle. <laughs> Osiągnięcie kręgle. Okay. A co, i to tak for fun miałem zrobić? Ale przewróć ostatniego. Nie da się. Ej, nie rozkminiam, o co z tymi jabłkami chodzi. Ale co, muszę was tutaj nakarmić wszystkich, czy co? Jeszcze? No i zjadł. To jest turbo dziwne, naprawdę. <laughs> Turbo dziwne, żadnej podpowiedzi. Tyle, że one sobie potrafią to zjeść. Ciekawe. Nie wiem, jeśli tutaj o coś chodzi większego, to my sobie tutaj wrócimy. A jeśli nie chodzi, to sobie to olewamy. <laughs> Ja na pewno coś jest tutaj ukryte. Na stówę tam coś było ukryte z tymi jabłuszkami, żeby, wiecie, nakarmić po jednym króliku i osiągnięcie czy coś. <laughs> Dobra, tak jak pamiętamy, służy nam, żebyśmy sobie weszli do wody.
I co ja tutaj ciekawego w tej wodzie znajdę? Oho. <laughs> Już wiem, co tutaj ciekawego znajdę. Opowieść roku. No dobra. Sorry, szaliku, ale musimy się tutaj pożegnać z sobą. Dobra, no nie duś mnie, kumpel. Ja tam tylko po historię idę. <laughs> Naprawdę. O. Musiałem zaaktywować. Dobra.
Every piece of her full with the power of creation.
To jest cały czas historia o matce szalika? Czy o czymś innym? No kurczę, no. Chciałem się w środku historii, no nie?
Pyramid is waiting.
I rozkminiam. Tak, piramida czeka. Tak, tak, tak. Widzieliśmy piramidę. Zdobyliśmy, choć uciekamy, bo do nas powoli widzicie? Mam już nogi całe czarne tutaj w tym czymś. Czy od tego ta historia zależy? To nam zostaje. O kurde, będę musiał nadrabiać. Wiecie, na przykład po seryjce zrobię jakiś bonusowy odcinek, gdzie będę podchodził. I sobie zobaczymy całą historyjkę. A teraz chodźmy do jakiegoś miejsca docelowego tutaj. Tutaj są schody jakieś. Fajnie, że jasno się zrobiło, naprawdę. Doceniam, doceniam. Dobra, tutaj się coś dzieje. Teraz rozkmina jest taka, czy mogę gdzieś to zostawić, żeby mi się tu cały obszar odblokował, ale z tego co widzę, to chyba nie mogę, także zostawmy tą kuleczkę. I co to robi? Sobie coś poszło, ale zbytnio nic nie zrobiło. O kurde. <laughs> To mam to jakoś dopasować, czy coś? Czy to się otwiera tutaj? Kolejne niewiadome. Naprawdę, kolejne niewiadome. Po prostu... Czekajcie, tego nie przesunę teraz bardziej.
Teraz przesunę, żeby mi to nie spadło na dół. Dobra, zobaczmy. Cokolwiek się stanie. A teraz w drugą stronę poleciało. A. Dobra. Czyli tutaj o coś więcej chodzi niż tylko układanie tych elementów w tym miejscu. Tak jakby coś tutaj trzeba było ustawić. Tego widzicie, tych klocków nie wyciągnę nawet stąd, nawet nie ma takiej opcji. Ale mi zagadkę dali, kurde. O, tutaj się zejść, dobra. Jakaś podpowiedź, zawsze. O. To dobrze, to dobrze. Już myślałem, że jesteśmy zgubieni. <laughs> O, tutaj jest sala. O, i tutaj mi te znaczki już pasują, widzicie? To już by mi tutaj pasowało. Bęk. O, widzicie. Od razu co innego. Tego szukałem cały czas. Dobrze. Tylko jak mam otworzyć tutaj mechanizm tak, żeby mi to wszystko spadło z góry? Bądź cokolwiek innego tu rozkminić, bo to jest zdecydowanie tutaj potrzebne. Nawet nie wiem, gdzie to ustawić, także też tak niekoniecznie mi to jest potrzebne. A możliwe, że tutaj chodzi o taką kolejność ustawienia. Czy ma być? Dobra, no spróbuję. <laughs> Idę prosto, lewo, teraz do tyłu. Dobra. Okej. A, tu no mi się odpaliło. Tu mi się odpaliło wszystko. Dobra, czyli mam tutaj dopasować według czegoś tam. A na te szare pola mam ustawić. Okej. Chyba, no nie wiem, zobaczymy. Wait, ale kolejność zrobię im dobrą, żeby nie było. <laughs> Pytanie, czy coś tutaj zatrybi, jak to tak ustawię, tak po prostu.
Nie no, to jest dobre. Okej, jeszcze raz. A, bo tu się platformy przesuwały. Dobra, okej, wszystko jasne. Teraz już wiem. Nice, bo tak to zbytnio nie widziałem, czy coś tam się odsuwa, czy nie. A czy coś tam mi się odsuwało, ale nie byłem pewny co i jak to ogarnąć. Ale dobra, jak teraz nie ma wody, to można to fajnie zauważyć. Dobra, picobello. Teraz to nam zadziała. Pyk. Proszę bardzo. <laughs> Dobrze zapamiętałem kolejność. I mamy przejście. A, oddało nam nawet tego. Dziękuję. Zagadka. Zrobiona. Także spadamy stąd. <laughs> A, nieźle, nieźle. No to lecimy na górę. Też tutaj widzę, że będziemy mieli trochę do pokminienia. Szczególnie martwią mnie tak trochę tak króliczki tam z tymi jabłuszkami. Ale to też na spokojnie rozkminię. <laughs> Dobra. Wyszliśmy z wody. Koniec zabawy. To już się nigdzie więcej nie dostanę, także możemy to na spokojnie zostawić. Czy to coś robi? O, to. Nic to nie robi. Okej. <laughs> To będzie akurat proste. Nie będzie proste, zgubiliśmy maskę. O! Nie, czemu ściągnąłeś maskę? Trzeba nową sobie skombinować. Ja pierdzielę, to nas teraz zrobił naprawdę w bambuka. Dobra, słuchajcie, ale w tym momencie będę kończył odcinek, także dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli wam się on podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Przypominam o sponsorku za jedyne 5 zł, bo dzięki niemu macie tutaj wcześniejszy dostęp do najbliższych materiałów właśnie z tej gry i nie tylko z tej gry, bo z innych serii, które tam nagrywam i akurat jak mam coś nagrane, to wrzucam od razu, żeby właśnie wspierający mogli szybciej obejrzeć, także polecam jak najbardziej. No i kończymy. Dzięki wielkie za obejrzenie jeszcze raz. Do następnego. Na razie, cześć. Żółwik, yo! Woo!